Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Łysy w czapce i w tym odcinku przetestujemy ładowanie, zużycie, zasięg i zrobimy trasę z Rygge do Vikersund autem elektrycznym B Y D Tang. Jeżeli ten film Ci się spodoba, to klasycznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, zostaw dzwoneczek, aby być na bieżąco i zapraszam do oglądania. Dojechaliśmy na ładowarkę z poziomem ośmiu procent naładowania baterii, także spokojnie zrobimy sobie test od dziesięciu do dziewięćdziesięciu procent i pojedziemy w dalszą trasę. Maksymalną moc, jaką to auto może przyjąć, to sto dwadzieścia kilowatów. I teraz jest to ta sama platforma co w B Y D Hanie i pojawia się ta sama rzecz, która działa się tam, że przez pierwsze dwie, trzy do pięciu minut auto będzie przyjmowało jakieś sześć do ośmiu kilowatów, po czym rozpędzi się i będzie ładowało się normalnie. Prawdopodobnie jest to rozwiązane tak, że przez te dwie trzy minuty auto dogrzewa sobie baterię. Mamy tutaj baterię L F P, więc ona jest wrażliwa na to, żeby była prawidłowo nagrzana do szybkiego ładowania. I myślę, że to jest po prostu przyczyną. Ładujemy się w tym momencie od dwóch minut. Zaczęliśmy o trzynastej trzydzieści sześć. No i tak jak o trzynastej trzydzieści pięć, przepraszam, tak jak widzicie tam na, na ekranie od stacji Ionity, ładujemy się już trzy minuty. No i za chwilę ta moc powinna wzrastać i zobaczymy, ile auto będzie ładowało się od dziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. O, i to jest właśnie ten moment, tutaj jeszcze auto tego nie pokazuje, ale stacja podaje już sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilowatów, więc rozpędza się. No i zaraz będziemy mierzyć czas od dziesięciu procent do dziewięćdziesięciu procent. Myślę, że przy pięciu minutach po prostu odliczymy od czasu ładowania te, te pięć minut, które bujało nam się do, do dziesięciu procent, chociaż możemy zrobić też ten test ładowania tak jak było od, od ośmiu do, od ośmiu do dziewięćdziesięciu procent i zobaczymy, ile czasu to zajmie. W tym momencie są to cztery minuty. Tak jak mówię, te trzy minuty trzeba doliczyć na to, że auto rozgrzewa sobie baterię. Właśnie wskoczyło dziesięć procent po pięciu minutach ładowania. Także zaczynamy test. Możemy przyjąć, że auto ładuje się tak naprawdę od trzech minut, no bo te trzy minuty, tak jak mówiłem, po prostu potrzebuje bateria, żeby się rozgrzać i w ten sposób to sobie wyliczymy.
W tym momencie mamy dwadzieścia trzy procent i auto podobnie jak w Hanie przyjmuje sto kilowatów. Tutaj Ionity pokazuje sto dwanaście, więc mamy jakieś straty prawdopodobnie przez ogrzewanie i, i same kable i tak dalej, więc przy dziesięciu minutach wybiło nam dwadzieścia procent i zobaczymy, ile potrwa ładowanie do, do dziewięćdziesięciu, bo tyle potrzebujemy, żeby dojechać i wrócić z Vikersund. Jednak nie mamy tak dużych strat. Auto w tym momencie zaktualizowało sobie już moc i pokazuje nam sto dziesięć kilowatów, a Ionity w tym momencie pokazuje nam sto dwanaście, czyli te dwa kilowatowy straty, które mamy na, które mamy na kable, które mamy na to, że w tym momencie grzeje auto, w zupełności jest normalne. I teraz zobaczcie, auto pokazuje sto trzynaście i sześć, ono jeszcze nie, nie zaktualizowało sobie, ale w tym momencie osiągamy tyle, ile deklaruje producent, sto dwadzieścia kilowatów, więc no, całkiem dobrze. Hanna nie udało mi się tutaj do tej mocy rozbujać, ale tak jak wspominałem, Hana ładowałem przy dużo niższej temperaturze. W tym momencie mamy na zewnątrz sześć stopni. Han ładowany był przy temperaturze minus osiem stopni i prawdopodobnie dlatego też nie wyciągnęliśmy maksymalnej mocy. Tutaj się to udało, także zobaczymy, ile czasu taką moc potrzyma. Jak widzicie, auto też już sobie tą moc aktualizuje. Te dwa trzy kilowatogodziny straty, tak jak mówiłem, będą na, na ogrzewanie i kable. Całkiem dobrze. Producent deklaruje sto dwadzieścia kilowatów, więc tak naprawdę wyciągnęliśmy to. Myślę, że jest git. Właśnie minęło dwadzieścia minut od podłączenia auta. Mamy dalej moc stu dwudziestu kilowatów. Auto ładujemy dokładnie dwadzieścia minut i w tym czasie doładowaliśmy trzydzieści kilowatogodzin. Całkiem nieźle. pięćdziesiąt procent, dalej sto dwadzieścia kilowatów mocy ładowania i ładujemy się od dwudziestu pięciu minut. Też ciekawą rzeczą jest to, zwróćcie uwagę, jaki woltaż ma to auto. Oczywiście w tym aucie mamy architekturę i infrastrukturę osiemset woltową i w tym momencie napięcie, z jakim podawany jest prąd, to siedemset siedem voltów, więc całkiem nieźle. Natężenie sto siedemdziesiąt amperów. Właśnie wskoczyło nam sześćdziesiąt procent i w tym momencie ładujemy się tak naprawdę od... Halo, ostrość. I w tym momencie ładujemy się od trzydziestu minut, czyli to ładowanie osiem, dziesięć do sześćdziesięciu procent zajęło jakieś pół godziny i w tym momencie doładowaliśmy prawie pięćdziesiąt kilowatogodzin.
Ciekawą rzeczą jest to, że auto przy sześćdziesięciu trzech procentach dopiero obniżyło moc ładowania do osiemdziesięciu pięciu kilowatów, a tak od tych trzydziestu procent cały czas te sto dwadzieścia się trzymało.
Zobaczcie, mamy sześćdziesiąt cztery procent i sześćdziesiąt, przy sześćdziesięciu trzech spadło do osiemdziesięciu pięciu kilowatów.
siedemdziesiąt procent nadal trzymamy
moc osiemdziesięciu pięciu kilowatów. Doładowaliśmy już pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin w trzydzieści sześć minut. Zaczynaliśmy z poziomem ośmiu procent, tak jak pamiętacie. Całkiem nieźle, całkiem nieźle, chociaż dosyć długo już to trwa, więc chociaż koniec końców, czy długo? Podsumujemy sobie to na koniec.
osiemdziesiąt procent, czternasta siedemnaście.
I ładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent trwało czterdzieści trzy, czterdzieści dwie, czterdzieści trzy minuty. Auto dalej ładuje się z mocą osiemdziesięciu, osiemdziesięciu sześciu kilowatów.
I mamy osiemdziesiąt pięć procent
i w tym momencie moc spadła do około pięćdziesięciu kilowatów. Od osiemdziesięciu trzech zaczęła spadać do sześćdziesięciu i teraz przy osiemdziesięciu pięciu mamy jakieś pięćdziesiąt.
No i mamy dziewięćdziesiąt procent.
Auto, jak widzicie, nadal przyjmuje około pięćdziesięciu kilowatów. Doładowaliśmy siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin w pięćdziesiąt dwie minuty, czyli ładowanie od ośmiu do dziewięćdziesięciu procent zajęło nam pięćdziesiąt dwie minuty.
Mamy, mamy czternastą dwadzieścia siedem, także auto naładowane, gotowe do testu Vikersund. Ruszamy w drogę. Co mogę powiedzieć o teście ładowania? pięćdziesiąt dwie minuty od dziesięciu do, tak naprawdę pięćdziesiąt minut od dziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Całkiem nieźle, ta krzywa ładowania wygląda naprawdę dobrze. Przez długi czas trzymało sto dwadzieścia kilowatów, potem e, gdzieś tam tutaj spadło do osiemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu pięciu chyba z tego co pamiętam. No i tak naprawdę do osiemdziesięciu trzech procent osiemdziesiąt pięć się trzymało i teraz do dziewięćdziesięciu procent leciało z mocą e, pięćdziesięciu kilowatów, więc ta krzywa ładowania jest całkiem dobra. Przez to to auto też nie ładuje się aż tak długo i też ładowałem się znacznie krócej niż wcześniej B Y D Han z tą samą platformą, ale to ze względu na to, że mamy dużą różnicę w temperaturze. Hana ładowałem przy temperaturze minus osiem, teraz mamy plus sześć, więc tak naprawdę czternaście stopni różnicy. Jeśli chodzi o ładowanie auta elektrycznego, to jest dużo. Niemniej jednak auto ładuje się nie najgorzej. Ruszamy w trasę i zobaczymy, ile zużyje na odcinku Rygge-Vikersund. Do przejechania mamy sto dwadzieścia kilometrów w jedną stronę i tyle samo na powrocie. dziewięćdziesiąt procent baterii powinno nam wystarczyć.
Pobiegłem jeszcze szybko po kawę i auto dorobiło mi, doładowało sobie jeszcze kolejne pięć procent i przy, przy tej mocy, przy tym poziomie naładowania baterii moc już waha się od pięćdziesięciu, spada do dwudziestu czterech, także tutaj już się robi mniej stabilnie, no bo po prostu jesteśmy przy samej końcówce ładowania baterii, także odłączamy i ruszamy. dziewięćdziesiąt pięć procent, Vikersund start.
Tym razem też nie przygotowałem sobie żadnego jedzenia na drogę. Wrócę późno, więc postanowiłem, że dzisiaj zjem po prostu maczka. Oczywiście Sprite Zero, do tego fryteczki i cheeseburger. No i co? Ruszamy.
Jeszcze raz dziewięćdziesiąt pięć procent, z trzynaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt osiem kilometrów. Zresetujmy sobie jeszcze tutaj to. Zużycie na ostatnie pięćdziesiąt kilometrów. Jak przytrzymamy, powinno się zresetować. Nie. E, pamiętam jak to było. Aha, tutaj prze-, przeskakujemy. Dalej. Tak, i teraz e, coś nie tak. Jak przytrzymamy, to powinno się zresetować. Tak B Y D czy nie? Hmm. No trudno. E, pojedziemy bez zresetowania i zobaczymy po, zobaczymy po procentach baterii, ile kilowato, kilowatogodzin zużyliśmy. O, zresetowało się, super. Ruszamy. Z tego co widzę, mamy tutaj dostępne tylko tryby Eco i Standard, Eco i Sport, więc pojedziemy w trybie Eco. W końcu to test zużycia. I właśnie wydarzyło się coś, czego nie chciałem. Tunel do Drammen jest zamknięty i trzeba pojechać naokoło. Na co ja za bardzo nie mam czasu i w tym momencie raczej po prostu zawrócę i zrobimy standardowy test zasięgu na odcinku, no tam jakiś stu do stu pięćdziesięciu kilometrów, także no co. Jak widzicie, tunel zamknięty, ja zawracam i jedziemy z powrotem. Tutaj auta czekają, ale no nic, ja nie mam czasu na to, żeby tutaj czekać jakieś pół godziny czy trzy godziny na to, aż tunel będzie otwarty. Także po prostu zawracamy i jedziemy z powrotem. Prawdopodobnie w tunelu po prostu coś się wydarzyło i będzie przez jakiś czas zamknięty. Ja i tak mam już napięty czas, więc podejmuję decyzję, że nie, nie będę na to czekał. Trudno, tym razem Vikersund się nie uda, ale następnym autem z napędem na cztery koła na pewno znów tam pojedziemy. No i sprawdzimy zasięg. A tutaj po prostu wykonamy sobie taki mój standardowy test zużycia, czyli pojedziemy no, sto kilometrów, pojedziemy sobie autostradą z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, sto kilometrów z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, a potem pojedziemy zrobić jakieś sto kilometrów po miastach z prędkością do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i będziemy mieli taki kompletny wynik.
Ok, i zatrzymałem się na dwie minuty, bo tak, w tym momencie jechałem praktycznie cały czas z prędkością dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę w kierunku Vikersund i przejechałem sześćdziesiąt cztery kilometry. Startowaliśmy z, z trzynastu tysięcy czterysta sześćdziesiąt osiem kilometrów na liczniku, a w tym momencie mamy trzynaście tysięcy pięćset trzydzieści dwa, czyli przejechaliśmy tak sześćdziesiąt cztery kilometry i średnie zużycie mamy dwadzieścia cztery i pół kilowatogodziny na sto kilometrów. I dociągniemy sobie to do trzynastu tysięcy pięciuset sześćdziesięciu ośmiu kilometrów i będziemy mieli już wynik zużycia przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę. Ok, właśnie przejechałem dokładnie sto pięć kilometrów z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i wyniki wyglądają następująco. Auto pokazuje, że zużyliśmy dwadzieścia sześć i pół kilowatogodziny, tyle że jest to wynik z ostatnich pięćdziesięciu kilometrów. Prędkość cały czas utrzymywałem dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I teraz tak, zużyliśmy trzydzieści procent baterii. Po przeliczeniu pojemności baterii na pro-, względem procentów i tak dalej, mamy zużycie na poziomie dwadzieścia pięć i dwa kilowatogodziny na sto kilometrów, więc trochę mniej niż auto nam pokazuje, że zużyliśmy. dwadzieścia pięć i dwa sporo przy dziewięćdziesięciu na godzinę, ale to też jest wielki S U V i swoje będzie zużywał. Ja to auto porównuję z innymi chińskimi dużymi S U V-ami, czyli z Hongqi i z N I O E S osiem. I N I O, jak i Hongqi zużywają przy tej prędkości podobnie, jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem kilowatogodzin na sto kilometrów. Więc jakby tutaj nie zaskakuje mnie to, że, że zużycie jest tak no, duże, bo to jednak, jednak dwadzieścia pięć kilowatów na sto kilometrów to sporo. Han przy tej samej, podobnej, praktycznie, pra-, praktycznie przy takiej samej platformie, bo teraz widzę, że tam delikatne różnice są, zużywał znacznie mniej prądu, więc tak, jednak waga i bryła, aerodynamika cegły robią swoje. Auto też waży ponad dwie i pół tony, chyba dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pięć kilogramów. Pojedziemy jeszcze na wagę i sprawdzimy to, ile dokładnie waży, bo jeszcze teraz będziemy robić, znaczy troszkę później, jak już zrobi się mniejszy ruch na autostradzie, to zrobimy test zużycia przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę, no bo w tym momencie ruch na autostradzie jest dosyć, dosyć spory. Zresztą bardzo czystą szybę mam, spróbujmy ją to trochę sobie spryskać. Jak widzicie, ruch na autostradzie jest, akurat teraz w tym momencie jak nagrywam, to nie jedzie nic. O, tam nadjeżdżają auta. Ruch na autostradzie jest na tyle spory, że ten pas lewy często jest zablokowany przez auto, które jedzie sto do stu pięciu na godzinę, więc nie będę mógł pojechać z taką jednostajną prędkością. I test tak jak przy B Y D Hanie zrobię po prostu gdzieś tam o godzinie dwudziestej trzeciej, może po północy, gdzie ta autostrada będzie już dosyć pusta. I będzie po prostu łatwiej przejechać z taką jednostajną prędkością i test, ten test będzie taki bardziej miarodajny.
W tym momencie po prostu obawiam się, że no by było trochę przekłamane, bo bardzo często musiałbym zwalniać, więc to zużycie też byłoby relatywnie niższe niż powinno. A tak jak mówię, porównuję trochę to auto z Hongqi E H S osiem i z E H S dziewięć i z N I O E S osiem. Także tam zużycia przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę to było gdzieś trzydzieści cztery trzydzieści pięć kilowatogodzin. Zresztą te auta też niedługo na YouTube, na YouTube, też niedługo na YouTube będę Wam nagrywał. Także będzie odniesienie właśnie do, też do, B I, do B Y D Tanga. E, ok, resetujemy tripa i jedziemy e, pobujać się po mieście. Przeja-, przejadę trochę kilometrów po mieście, zobaczymy, ile przy takiej jeździe sześćdziesiąt na godzinę i w ruchu miejskim, czyli gdzie regen-, hamowanie regeneracyjne nam też oddaje trochę energii, no bo wiadomo, jadąc na autostradzie nie mamy zbyt wielu możliwości, żeby odzyskiwać energię z hamowania. W mieście tego hamowania jest więcej, więc też więcej energii odzyskujemy. Zobaczymy, jak to, jak to się przełoży na zużycie. W mieście nie będziemy przekraczać prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Ok, miałem trochę spraw do załatwienia między dwoma miastami, więc zrobiłem sobie na tych odcinkach test zużycia przy prędkości sześćdziesiąt na godzinę, czyli taki test miejski.
No i wyniki trochę zaskakują, bo tak, przejechałem jakieś sto dwadzieścia kilometrów, bo mieliśmy przebieg auta trzynaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt kilometrów około. A teraz, jak tutaj widzicie, mamy trzynaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt czy, czy dziewięćdziesiąt cztery nawet, czyli jakieś sto dwadzieścia kilometrów po, po mieście się pobujałem. Tak, wiem sporo, ale przemieszczając się między miastami tutaj, gdzie mieszkam akurat dosyć spore dystanse się przejeżdża, także przejechałem między miastami też są sześćdziesiątki, dlatego mogę taki test sobie wykonywać. I zużycie to dwadzieścia cztery kilowatogodziny na sto kilometrów, więc całkiem sporo, patrząc na to, że przy, przy stu, przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę było to około dwudziestu pięciu, no to te dwadzieścia cztery to całkiem, całkiem spory wynik. No cóż, wielkie auto. Yy, oczywiście jeździłem w trybie Eco i z, najwyższą, z najwyższym poziomem rekuperacji. Nic to nie dało, mimo wszystko auto zużyło yy, sporo energii, yy, pięć stopni na dworze. Yy, zastanawiam się, ile to auto mogłoby służyć, gdybym miał tak jak tydzień temu minus osiem do minus dwudziestu jeden stopni. Yy, przeliczę jeszcze na szybko procenty i zaraz Wam powiem, czy to, co auto pokazuje, zgadza się z tym, co zużyliśmy względem procentów, bo wystartowaliśmy z baterią sześćdziesiąt pięć procent, a w tym momencie mamy dwadzieścia siedem procent. I teraz, i teraz tak, wystartowaliśmy z poziomem baterii sześćdziesiąt pięć procent. W tym momencie mam dwadzieścia siedem procent, czyli zużyliśmy trzydzieści osiem procent baterii. Pojemność baterii w tym aucie to osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny.
I według tego, według tych procentów nie zużyliśmy dwudziestu czterech kilowatogodzin na sto kilometrów, a trzydzieści jeden i dziewięć, co jest fu, naprawdę kosmicznym wynikiem. I aż trudno mi w sumie uwierzyć w wyniki testu, tego testu, że tak to wyszło. No ale jakby procenty baterii wcześniej nie kłamały, gdy to sprawdzałem. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie przy stu dwudziestu kilometrach, przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę, czy te procenty pokryją się z tym, co, co wskazuje auto. No i wtedy będziemy mieli pewność. W tym momencie ma dwadzieścia siedem procent i sto osiem kilometrów zasięgu. E, auto wskazuje zasięg dynamiczny według tego zużycia, które mam w tym momencie na liczniku, czyli przy dwudziestu czterech kilowatogodzinach na sto kilometrów, na sto kilometrów. Więc nie ma szans, żebym z prędkością sto dwadzieścia na godzinę przejechał sto kilometrów i sprawdził zasięg. Także jadę w tym momencie na stację Ionity w Rygę. Tam doładuję auto do pięćdziesięciu procent powiedzmy i pojedziemy w, zrobić test zużycia przy prędkości sto dwadzieścia na godzinę. Ok, bateria naładowana do dziewięćdziesięciu procent, zresetowane zużycie, trzynaście tysięcy siedemset dziewięć kilometrów. Ruszamy. Druga dwadzieścia sześć, a ja testuję zużycie. Masakra. I tak jak za ostatni, przy ostatnim razie też w tym, też przy tym teście zjechałem na wagę i zobaczymy, ile ten wielki kolos waży. Według specyfikacji dwie tony pięćset sześćdziesiąt pięć kilo chyba, a według wagi, tutaj będziemy zaraz mieć pokazaną wagę, dwie tony sześćset dokładnie ze mną, czyli dwie i pół tony. Ja gdzieś dobrą pakę ważę, więc trochę nawet mniej niż dwie i pół tony. Tak, według tej wagi dwie tony sześćset dwadzieścia, według tego wskaźnika, także no dobre dwie tony, dwie tony sześćset kilo. Wiadomo, z kierowcą. Jakby nie ma się to jakoś super w porównaniu do tego, ile mamy, jaką mamy wagę według specyfikacji, no ale taka ciekawostka podczas testu. Zawsze jakieś urozmaicenie, żeby się nie nudziło. Pierwsze pięćdziesiąt kilometrów odhaczone, no i zużycie dosyć spore, trzydzieści trzy i jeden, ale tego się spodziewałem. pięćdziesiąt kilometrów do końca testu i zobaczymy, jak to będzie się miało w korelacji do procentów zużytych z baterii. I przetestujemy sobie przyspieszenie. Wciskamy gaz, przygotowanie, gotowy, poszedł. O, ale zabuksowały koła. Mm, ciekawy wynik.
Poniżej czterech sekund. O wow. Mocno, mocno. Ok, wracamy do trybu Eco. W aucie mamy też całkiem dobrą rekuperację. W tym momencie rozpędzę trochę auto i puszczę gaz i zobaczymy, jak zobaczycie, ile kilowatów auto jest w stanie odzyskiwać z hamowania regeneracyjnego. Odpuszczam gaz i sześćdziesiąt pięć kilowatów. I to jest maks, jaki odzyskuje, sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć kilowatów z hamowania. Dosyć dobrze. Ok, zakończyłem test zużycia przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę i według wskazań komputera pokładowego auto zużyło na ostatnich pięćdziesięciu kilometrach trzydzieści jeden i pół kilowatogodziny, a już Wam przeliczam, ile auto zużyło realnie w relacji tego, ile zużyliśmy procent baterii. Przejechałem dokładnie sto dwa kilometry. Nie zużyliśmy czterdzieści siedem procent, tylko trzydzieści siedem procent. Przecież startowaliśmy z baterią naładowaną do dziewięćdziesięciu procent. Jednak trzecia trzydzieści, trzecia dwadzieścia osiem to jednak już trochę późna pora i może się pomylić. I według tego auto zużyło trzydzieści i siedem dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Także wynik taki mniej więcej taki, jak się spodziewałem, bo tak jak mówi, tak jak mówiłem wcześniej, to auto porównuję trochę do e, wielkością do N I O, do N I O E S osiem i do Hongqi E H S dziewięć. I te auta też zużywały ponad trzydzieści kilowatogodzin na sto kilometrów przy takiej prędkości, także całkiem normalne przy tej bryle. E, Wcześniej też Wam mówiłem, że to zużycie mi się nie zgadzało, też obliczałem to względem stu procent, także przepraszam, tam pewnie to już wygwiazdkowałem, ale tak jeszcze, żeby się upewnić, przypomnę o tym, że tam była pomyłka. Ok, przyjechałem właśnie na myjnię, umyję auto i podjadę pod salon, żeby auto zwrócić. No i tam jeszcze nagram Wam takich kilka słów podsumowania, także widzimy się za moment.
Ok, mamy godzinę gdzieś czwartą w nocy. Ja właśnie odstawiłem Tanga na parking. Nie mogę odstawić go pod ładowarkę, bo ktoś zostawił po środku testówkę Hana, którą miałem tydzień temu. Ale to nic, auto jest naładowane, także nie trzeba go podpinać. No i co? Jeśli chodzi o B Y D Tanga, to tak, zużycie i przy dziewięćdziesięciu, i przy stu dwudziestu jest mniej więcej takie, jak, jak się spodziewałem. Dosyć wysokie zużycie ma w mieście przy sześćdziesięciu kilometrach na godzinę. To mnie trochę zaskoczyło.
Dalej, zaskoczyło mnie też to, że auto spisywało się trochę gorzej w błotnistym terenie, bo wjechałem tym autem do lasu. No i ten napęd na cztery koła nie poradził sobie tak dobrze, jak, jak było to w B Y D Hanie. Co jeszcze? Auto dosyć dobrze się prowadzi. Na pewno prowadzi się znacznie lepiej niż tutaj stojący obok mnie Maxus, którego niedawno prowadziłem do Polski, ale to też jest inna, inna półka cenowa auta. Tang kosztuje prawie siedemset tysięcy koron, Maxus jakieś czterysta pięćdziesiąt, więc prawie dwa Maxusy byśmy mieli za cenę Tanga, więc możemy od niego oczekiwać więcej. Auto jak to S U V jest dosyć skaczące, podbija go na hopkach, ale sam, sam układ kierowniczy wydaje się być w porządku, także no było, było całkiem ok. Miałbym trochę uwag co do prowadzenia, ale tak jak mówię, jest to duży S U V. Co mnie zaskoczyło też, jest strasznie podatny na podmuchy. Dzisiaj mamy dosyć wietrzną pogodę, wiatr około pięćdziesiąt kilometrów na godzinę nawet. No i tym autem na autostradzie strasznie mocno rzucało, mimo tego, że waży ponad dwie i pół tony, więc to też taki trochę minus. Na plus ładowanie, bo dziś ładowanie Tanga wyszło znacznie lepiej niż ostatnio ładowanie Hana, ale to prawdopodobnie z tego względu, że Hana ładowaliśmy przy minus ośmiu, a Tanga ładowaliśmy przy plus sześciu, więc mamy czternaście stopni różnicy. Dla baterii L F P jest to dużo, także myślę, że to, że to był czynnik, który znacznie wpłynął na to, jak, na to, że te auto tak różnie się ładowały, ale fajnie, przynajmniej mogliśmy sobie to zobaczyć, że temperatura wpływa na, takie, na coś takiego i mamy taki punkt odniesienia. I teraz tak, przetestowałem wszystkie osobówki, jakie w tym momencie w Europie sprzedaje B Y D. E, oczywiście dzisiaj Tanga. Dwa lub trzy tygodnie temu, czy przed świętami. W sumie już nie pamiętam, kiedy testowałem Atto trzy, bo tych aut jest na tyle dużo, że ciężko spamiętać. No i tydzień temu testowałem B Y D Hana. Z tych wszystkich aut ja wybrałbym Hana. Znakomicie się prowadzi, znacznie lepiej niż, niż właśnie Tang. Jego napęd na cztery koła też znacznie lepiej sobie radził w terenie. Paradoksalnie znacznie lepiej niż tutaj ten Tang. Wydaje mi się to też przez masę, jednak kilkaset kilo więcej wpływa na to, że auto będzie prowadziło się gorzej, będzie gorzej radziło sobie w terenie. Zwłaszcza kiedy ma bardzo podobną płytę podłogową, a różni się głównie wagą, więc no jakby jest to logiczne.
Tangowi na pewno nie możemy obre-, odebrać tego, że jest autem wygodnym, komfortowym, mimo tego, że jest dosyć, tak jak mówiłem, skaczący na, na hopkach i tak dalej, na jakichś wybojach na autostradzie, to jest autem komfortowym, nie czuję się zmęczony po tych kilometrach, które, które w nim przejechałem. Niestety nie udało nam się zrobić testu w Vikersund, bo no, tunel był zamknięty do, tunel do Drammen, którym chciałem przejechać, żeby dostać się do Vikersund i musiałbym jechać naokoło przez Oslo. Nie miałem na to dzisiaj czasu, więc zrezygnowałem z wyjazdu do Vikersund, ale myślę, że uda się wziąć to auto jeszcze raz i zrobić samo Vikersund, żeby mieć ten punkt odniesienia, także za tydzień testuję dostawczego B Y D i może w tym czasie też uda się tego Tanga wziąć na kilka godzin, pojechać do Vikersund, zrobić test zużycia do Vikersund, wrócić i go odstawić, także zobaczymy. No co, chyba to, to tyle, jeśli chodzi o odcinek o Tangu i jego zużyciu, o zasięgach. Żegnam się z Wami, godzina czwarta, idę przespać się z dwie godziny i trzeba zasuwać dalej. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A jeżeli macie jakieś pytania odnośnie B Y D Tanga, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Siema!